Dobra, widzowie, odpalam obiecany quiz. Braciozaur co jakiś czas wrzuca nam ciekawostki na temat dinozaurów. Przeróżne te ciekawostki. I teraz, już jakiś czas temu, co prawda, wrzucił quiz na temat wiedzy o dinozaurach. Z tych ciekawostek, które wpisywał. I zobaczmy, jak bardzo słuchałem. 30 teraz.
Braciozaur. 2 złote.
Życzę powodzenia.
Życzę powodzenia.
Braciozaur.
Trzymam kciuki, wierzę w ciebie.
Dzięki, że we mnie wierzysz, ale chyba cię zawiodę, Mysiu Pysiu, chyba cię zawiodę. Raczej jesteś tego świadom. Dobra, lecimy, widzowie. Quiz o dinozaurach dla Urhary. Znaczy, każdy go może rozwiązać. Macie tutaj tytuł na same quizy. Możecie też napisać, ile wam na przykład wyszło. Albo jeśli to jest odcinek, to w komentarzu do tego odcinka napiszcie, ile wam wyszło. Jak się nazywa kamienie, które połykały niektóre dinozaury? Mi się wydaje, że gastrolity. Tak! Dobra, nawet jeśli już wszystko będzie źle, to i tak jestem zadowolony, że chociaż jedno zdobyłem. Stegoceras, mimo mylnej nazwy, to albo teropod, albo ceratops. Stegoceras. Ceratops. Kurwa! Pachycelafazaur. Kurwa! To było. To na pewno braciozaur nam mówił. Dinozaury dzielimy na... O, to pamiętam, to pamiętam. Płaziomiednicze i ptasiomiednicze, gadziomiednicze i T, kurwa! Pierwszy dinozaur, który został opisany na podstawie szczątek z terenów dzisiejszej Polski. Tego chyba nie było na zajęciach. Chyba tego nie było w tych ciekawostkach. Braciozaur! Kurwa! Myślałem, że masz nick z tego. A tak to bym na pewno dał Velocipesa. Velocipesa na pewno bym dał. Wyplówkę wypluwały... Wyplówki. Nie. Dobra. Trzeba się skupić, widzowie. Pterozaury mięsożerne. Wszystko żerne mi się wydaje. Nie, nie, nie. Wyplówkę. To rybożerne. Coś rudemu nie idzie. Coś mówiłeś? Nazwa dinozaur oznacza... Ogromny jaszczur. Strasznie. Wiedziałem. Byłem blisko. Byłem blisko. Widzieliście, że ja tam myszką tam... Największe zauropody, takie jak brachiozaury. A wiedziałem, że coś z brachiozaurem było. Ja wiedziałem, ja wiedziałem. Dziennie musiały zjadać 3 tony. Bo tonę nie. 5 ton to za dużo. Spotkajmy się w połowie. Kurwa. Ile średnio żyły dinozaury? A, 24, 30, 50, dokładnie. Niektórzy naukowcy uważają, że kilka serc mógł mieć tyranozaur. Nie, nie, to by było za łatwe. Stegozaur. Braciozaur. Braciozaur ma parę serc. Nie idzie dobrze. A już końcówka testu. Chyba nie zaliczę tego. Hipsyfolodont, pomimo że chodził na palcach, chyba chodził, o to chodzi. Był dosyć szybki. Z jaką prędkością biegał? Ja mam wrażenie, że niektórych z tych rzeczy nie podawałeś mi w ciekawostkach. 60, 40. 60 to trochę za szybko w sumie. Jaki dinozaur miał puste żebra? Diplodok. Kurwa! Jaki dinozaur zaliczał się do grupy ornitomimoza... Jakiś latający. Niektórzy paleontolodzy myśleli, że stygimolochy to młode osobniki pachycefalozaurów, które w miarę dorastania traciły... Okej. Zęby mi się wydaje. Zęby i kolce. Kurwa, nie uczysz się z donate'ów, masakra, niech cię Albert. <laughs> Przepraszam, ale miałem 2 dobrze, widzowie. 2 na 13. Jak oceniacie moją wiedzę na temat dinozaurów? Braciozaur będzie zaraz krzyczał, ale poprawię się, poprawię się. Braciozaur, z kolejnych ciekawostek teraz poprawię się. Coś tam pamiętałem.